Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj będzie jak <laughs> zmienili się youtuberzy, duzi i mali. Lecimy. Na pierwszy ogień juniorski. Pierwszy odcinek wyprodukował pięć lat temu. Ma on sześćdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń.
Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tommy and welcome to Five Nights at...
By-
Prawa autorskie.
Był on z Five Nights at Candy's. Miał on aż dwa tysiące sto lajków. Nowy odcinek wyprodukował godzinę temu. Ma on jak dotychczas dziewięć przecinek dwa tysiące wyświetleń. Był on z Granny trzy, które wyszło przedwczoraj.
No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tommy. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszej...
Ma on tysiąc sto lajków. W porównaniu do pierwszego odcinka naprawdę juniorski teraz no trochę spadły mu zasięgi, chociaż lepsze łapki ma. Na drugi ogień leci Kaluch. Pierwszy odcinek był dziewięć lat temu, ma on dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy wyświetleń i był on z Minecrafta. Odcinek specjalny, część pierwsza, czternaście tysięcy lajków.
Witam wszystkich, yy, nazywam się Kali i dzisiaj właśnie zagrajmy, zagramy sobie mapkę Escape z okazji
Najnowszy odcinek był ze Stunt Challenge, ma on pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i sto siedemdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń.
Cześć mordy, z tej strony Kalu, witam was w kolejnym odcinku Stunt Challenge na moim kanale. Moi drodzy, jest to seria, którą najbardziej lajkujecie ze wszystkich serii. Po sto tysięcy polubień potraficie wbić.
Teraz może mniej znany youtuber, ale mój kolega. Wbijajcie do niego, Kuba Osuch Gaming, wpisujcie, dajcie łapki w górę, subskrybujcie. Trzeba zrobić coś takiego. O, tak i tak, oczywiście. Pierwszy film to był film The Battle Cats, hashtag jeden, początki. Ma on sto trzydzieści osiem wyświetleń. Był dwa lata temu.
Kuba, dzisiaj gramy sobie w Battle Cats.
Najlepszy, najnowszy ma dziesięć wyświetleń, był dwie godziny temu z Granny. E, samochód, tak się nazywa, i ma dwie łapki w górę na razie, ale myślę, że dobijecie mu trochę.
Siemanko, siemanko, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie zagramy w Granny. E, nagrywam to od razu, nawet nie wrzuciłem tamtego odcinka, od razu gram po prostu. Teraz drugi ending, samo.
Teraz idzie Beczka, którego serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że wejdzie na mój odcinek na sto procent wejdzie. Pierwszy jego odcinek to pożegna-, pożegnalny Najman parodia. Dwie-, dwieście trzydzieści siedem tysięcy wyświetleń dziesięć miesięcy temu.
Witam wszystkich na pożegnalnej walce Marcina Najmana. Chyba ostatniej tu się zobaczy, Najman zdecyduje powalczyć.
Najnowsza to egzamin. Y, najnowszy odcinek to jest czterysta dwadzieścia trzy wyświetlenia. Tysięcy wyświetleń. Sorry, nie wyświetlenia. Bardzo dużo. On właśnie naprawdę mu podskoczyły przez to The Bucket Story i w ogóle The Bucket Story dwa, to wszystko. Proszę.
Kiedyś pociąg, którym jechał wykładowca K U L u, ksiądz Warol Kojtyła, spóźnił się. Czekający na egzamin studenci.
Teraz powie mój kolega.
I dziś, teraz mamy Friza. W tej chwili ma na, na nazwę Karol Friz Wiśniewski. I jego najstarszym filmem jest Wiśnia na rolkach jeden. Yy, I wyświetleń, ten film ma wyświetleń dwa przecinek cztery miliona i odbył się dziesięć lat temu.
She was like an angel came to save from the heavens above. They think they're crazy, but they ain't crazy. Let's face it, shit. Basically, they just playing sick. They ain't shit. They ain't saying shit.
A jego najnowszym filmem jest yy, wy, wylosowali trzy, trzysta, trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych premia na Kole Fortuny. Te, w tej chwili ma jed-, jeden przecinek jeden miliona wyświetleń i odbył się jeden dzień temu. Po prostu wypuszczony.
Za każde odpowiedziane pytanko masz stówę. Jak odpowiesz pięć, to schodzisz i wygrałeś. A jak spadniesz, to tracisz cały hajs i jesteś kurwa mokry.
Jak, jak spa... A co, nie bierzesz tego hajsu przynajmniej?
Nie, tracisz, spadasz do wody, wypada ci z kieszeni. Ile mini Mike
Dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle. Wpadajcie na mój kanał, subskrybujcie, wpadajcie do Kuby Osuch Gaming i do wszystkich, którzy dzisiaj byli podani. Tutaj macie wszystkie moje odcinki. Dziękuję za oglądanie. Siema.